Jak wypełnić wniosek o dofinansowanie w ramach programu Czyste Powietrze? Informacje ogólne. By rozpocząć wypełnianie wniosku, wystarczy wejść w portal beneficjenta na stronie internetowej właściwego Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Znajdują się tam informacje o programie i wymagana dokumentacja. Żeby zobaczyć, jak wygląda formularz, wystarczy pobrać wersję poglądową. Wersja poglądowa pozwala na zorientowanie się, jakie dane będą potrzebne do jego wypełnienia. Formularz jest podzielony na kilka części, zgodnie z rodzajem danych, które należy uzupełnić. Są to m.in. dane osobowe, informacje o dochodach, dane dotyczące planowanej inwestycji oraz przewidywane koszty. Po zalogowaniu się dostępna jest interaktywna wersja wniosku o dofinansowanie. Warto wiedzieć, że wniosek elektroniczny będzie działał poprawnie jedynie w aktualnej wersji programu do odczytu plików PDF. Nie otworzy się za pomocą zwykłej przeglądarki. Wniosek można wypełnić także w wersji papierowej. Będzie to jednak zdecydowanie trudniejsze, bo elektroniczny formularz zawiera szereg podpowiedzi ułatwiających jego wypełnianie. Wypełnianie formularza ułatwia pierwsze górne pole umieszczone po lewej stronie z napisem Pomoc dla beneficjenta. Należy się z nim zapoznać na samym początku wypełniania wniosku. Znajdziemy tam podpowiedzi, jakie jest znaczenie kolorów podświetlających konkretne pola. Zielone pola to te, które trzeba samodzielnie wypełnić. Zielone pola z szarym przyciskiem po prawej stronie wymagają wybrania pozycji z listy. Jeśli mamy wątpliwości, jak wypełnić pole, należy na nie wskazać kursorem i chwilę poczekać. Wtedy wyświetli się małe okno ze wskazaniami, jak to zrobić. W trakcie wypełniania wniosku pole może się podświetlić na czerwono. Oznacza to błąd. Może to być błąd w formacie danej informacji lub wpisanie niepoprawnej wartości. Po wskazaniu kursorem na takie pole z błędem wyświetli się dodatkowa informacja z opisem, jak należy go poprawić. Niebieskie pola wypełniają się automatycznie na podstawie wpisanych wcześniej danych. Nie można ich samodzielnie uzupełnić. Szare pola są nieaktywne i można je wypełnić dopiero po zaznaczeniu wcześniej odpowiednich okienek. W zależności od tego, jak uzupełnimy dane pole, odblokują się kolejne. Zmieniają wtedy kolor na zielony.
Są także pola, przy których na niebieskim tle znajduje się biała litera I. To ikona, dzięki której uzyskamy dodatkowe podpowiedzi, jak wypełnić dane pole. Aktywuje się ona po najechaniu na nią kursorem i odczekaniu dłuższej chwili lub po kliknięciu w nią. Do niektórych pól można dodać kolejne pozycje, klikając na szary znak plus. Tak jest między innymi w przypadku pozycji dotyczących liczby osób tworzących dane gospodarstwo domowe. Po zakończeniu wypełniania wniosku należy użyć funkcji Weryfikacja formularza. Po kliknięciu w przycisk program sprawdzi, czy formularz został prawidłowo wypełniony. Jeśli nie, podpowiada, które pola zawierają niewłaściwe dane i co trzeba poprawić. Jeśli wniosek jest poprawnie wypełniony, na pierwszej stronie wniosku w statusie pojawi się taka informacja. Należy jednak pamiętać o załączeniu wymaganych dokumentów, z których korzystaliśmy, wypełniając formularz. Elektroniczny formularz podpowiada, jakie oświadczenia są wymagane i jakie dokumenty powinny zostać załączone do wniosku. Przed realizacją inwestycji warto pamiętać, że użyte do tego materiały budowlane oraz sposób wykonania muszą spełniać pewne wymagania techniczne. Chodzi na przykład o rodzaj ocieplenia, jego współczynnik przewodzenia ciepła czy klasę energetyczną kotła. Zakup innych materiałów niespełniających tych kryteriów może skutkować brakiem uznania ich ceny za koszt kwalifikowany i utratą części potencjalnego dofinansowania. Wniosek elektroniczny podpowiada, czy parametry materiałów budowlanych przewidzianych do montażu spełniają odpowiednie kryteria. Ułatwia to planowanie inwestycji. Poza standardowymi informacjami dotyczącymi wnioskodawcy, nieruchomości i wykorzystywanych materiałów, do wypełnienia wniosku potrzebne będą dokumenty potwierdzające dochody członków gospodarstwa domowego. Szczegółowe informacje znajdują się w dokumentacji programowej na stronach wojewódzkich funduszy. Jeśli nie uda się samodzielnie wypełnić wniosku, wystarczy skontaktować się z pracownikiem właściwego Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska lub Urzędu Gminy współpracującej z danym funduszem przy realizacji programu.